Cześć, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, już jak wiecie lub nie, Double Pompa powróciła do Fortnite, czyli dubeltówka plus tactical. Yy, I cóż, nie będę więcej przedłużał, jeszcze zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Tak, dziewięć łapeczek w górę, nagram dla was kolejny yy, odcineczek. No i cóż, lecimy z odcinkiem. Zrespił się, do... dobra, jest git. Czy ktoś tutaj leci? Hmm. Chyba nikt. Dobrze, trzeba by coś tutaj zlutować, żeby mieć jakieś broń, amunicję albo cokolwiek. Dobra. No i cóż. Kupujemy rytm. Okej, mamy już e, dwie, dwa itemy, które potrzebujemy, czyli e, no, ten rytm i tacticala. Dobra, mamy pierwszego. Z czego ja strzeliłem z tej pompy X D? No działa w sumie double, po-, double pompa, ale no zaraz ja prędzej zginę niż... Dobra, leci. Gościu, proszę mnie nie straszyć. Dobra. Yy, jak widzieliście, double pompa działa. Mm, dobrze, miałeś lepsze jakieś itemy. Nie, właśnie jest przy mnie. Nie wiem, no chłop ma rakietnicę, jak mam iść na niego, jak ja się boję, że on mi dupnie. Nie, no nie. Czego ja misuję wszystkie pompy, no nie no. Zostawcie mnie.
Dobra, doszliśmy do tej dziwnej strefy, naprawdę już aż podwabiła. Dobra, leży chłop. Czy miał coś ciekawego dla nas? Miał, ale wszystko spadło. To mogę wziąć. Weź jeszcze to, nie no, trzy H P. X D. Zero matsa. Dobra, dostał sto. Jeszcze. Nie. Dobra, jest czwarte miejsce, nie było aż tak źle, nie było tragedii. Mm, więc co? Lecimy do kolejnej gierki. Okej, jesteśmy znowu tutaj, a czy gościu nam się zrespił? Dobra, jest. To git. I też chyba nikt nie leci, albo leci. Lepiej odwróć chłopa. Właśnie. Yy, okej. No to już kupujemy ryt. I już mamy double pompę. Akurat są nam potrzebnie. Potrzebne te dwie pompy. No i gitara.
Mamy tutaj dwóch zawodników na Koloseum. Jeden leży. Nie no, chłopie, nie zrobisz mi tego. Aha, chodź tu. Nie, nie, no dlaczego to jeszcze chodzisz? Naprawdę. Dobra. Nie było też aż tak źle, no było źle, ale no <laughs> nie aż tak źle. Dobra, teraz sobie poleciałem obok przyjemnego parku i już widać, że jest, że mamy chłopa. Kupujemy. I cóż, teraz może wypadnie nam akurat, nie. Teraz lecimy na przyjemny park. No dobra, mamy oczywiście, że dwóch typa. A ja mam dużą potkę, ja jej nie wypiłem. Uciekamy stąd. Maców nie mam. Nie, no nie da się, nie mam przeładowanej pompy. Uff, lipa totalna. Sobie polecieliśmy mm, na to złomowisko, ale czy mamy tu typa? Chyba nie. Albo jest, jest, jest. Widać na mapie y, ten taki... Ten taki, nie wiem, do rozmawiania gdyby. Szybko musimy wziąć skrzynkę. Poleciał tu w ogóle ktoś? Bo było słychać, że parę osób leciało obok mnie, ale oni chyba wlecieli na ten... No. Dobra, jeśli tutaj nikogo nie ma, to możemy już kupić.
Dobra, dostał dwa pięć. Dostał. Ale ja też dostałem. Zero matsa. Kurde, no jest zbyt ciężko. Samemu. Yy, teraz jesteśmy właśnie z Patrykiem w kolejnej gierce. Yy, Patryk niestety ma zepsuty mikrofon, więc nie będzie mógł mówić. A my teraz sobie kupujemy ten rytm. Pamiętacie, jak mówiłem <clears throat> yy, w poprzedniej gierce, że samemu jest ciężko?
Zbyt ciężko. Samemu.
No to teraz sobie znalazłem takiego, no, pomocnika. Zobaczymy. Że ja mam typa. No to jeden leży, ale co z tego? Okej. Okay. Nie wiem, jak ja to jeszcze żyje. On nie żyje, ale mam kolejnego. Coś tam dostał, ale nie, chyba nie za dużo. Aha, dobra. Dobra, mam... Będę miał już te dwie pompy, jest pog. Lecę już do ciebie, Patryk.
X D, mam bocika. Chodź tu, chodź tu. No chodź tu. Nie będę cię strzelał, bo amunicję stracę. No chodź. Kurde, no człowieku. No, pięknie. Ej, ja mam tu typa. Jo pierdziele. Dostał sto, prawie, ale no ja matów nie mam.
Dobra, już mamy y, pompę. Rytm. To chciałbyś się jakoś posmarować? Pospa- Pospa... To ciastko jest, no nie chce mi się, a tyle mu walnąłem. Czyli prawie sto. X D. Ty ciu. Ciu. Śmieszna jest ta gra. Nienawidzę tej pompy. Szczerze mówię. Oceniam ją jeden na dziesięć. Yy. Dobra, chyba ty. Dobrze. To już będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Yy. No i cóż, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. I widzimy się już w kolejnym odcinku.